Ach, co to był za finał? 16. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Co to był za finał? Moi drodzy, teraz chcemy się z wami podzielić tym, w jaki sposób ten finał przygotowujemy. Jak to wygląda, jak krok po kroku zmierzamy się nieraz z materią, nieraz z determinacją, bo dzieją się różne rzeczy momentami niepokojące, ale krok po kroczku musimy dojść do celu. A tym celem jest zawsze dzień finału od samego rana aż do, prawdę mówiąc, końca dnia. O finale, 16. finale będziemy mówili w piątek o godzinie 21 w naszym programie Finał z głową. Zajmujemy się laryngologią dziecięcą i w ten sposób jakby załatwiamy całą głowę dziecka, bo to jest i uszy, i wzrok, i bezdech, i laryngologia. I stąd ta nazwa Finał z głową, gramy z głową i to się wszystko bardzo dobrze układa. I moi drodzy, kończymy nasz program Kręcioła. Siemanko, Jurek Owsiak rozmawiał z wami. Dla tych, którzy włączyli telewizory, wyjaśniamy tylko. Program Kręcioła jest zapowiedzią wszystkich tygodniowych wydarzeń premierowych programów, ale ja od razu wam wyjaśniam, te programy oglądacie non-stop w naszej telewizji. One się miksują o różnych porach dnia i nocy, a więc zawsze traficie, jeżeli przegapicie premierę. A zaczęliśmy muzą, kończymy muzą. Środa, godzina 20:30, muza z oklaskami, czyli tym razem spotkamy się ze Zbyszkiem Hołdysem oraz Staszkiem Sojką, naszymi gośćmi, którzy byli na przystanku 2007 na ASP. Zbyszek Hołdys i Staszek Sojka z grupą młodzieży z pola wykonują zawsze przygotowany wcześniej utwór, a my także liczymy na wasze wszystkie głosy w sprawie ulubionych programów, które wam się najbardziej podobały w ciągu tygodnia. Czekamy na te programy wśród wszystkich, którzy do nas przyślą mailem swoje oceny, który program był najfajniejszy w ciągu tygodnia. Powtórka tych krótkich programów, potem króciutko w Złotym Bączku, a my rozlosujemy między nasze płyty. Nasze płyty z muzyką DVD, a więc z muzyką z przystanku Woodstock, która poleci do was, ale tylko piszcie maile, im ładniejsze, tym lepiej. A więc jeszcze raz na koniec zapraszam na program środowy, Muza z oklaskami, godzina 23:30 premiera. Ja się z wami żegnam, to była Kręcioła, do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień o tej samej porze w premierowej Kręciole Jurka Owsiaka. To był kanał OTV. Nie regulujcie gałami.